Are you tired of your cane falling every time you let it go?
Masz dość lasek, które upadają, jak tylko je wypuścisz z rąk?
You could fall right along with it.
Mógłbyś upaść razem z nią.
Hi, I'm Chip Del Vecchio, and I have just the cane that will keep you safe.
Witam, jestem Chip Del Vecchio i mam dla ciebie bezpieczną laskę Cane Safe.
This is Cane Safe, the incredible, trustworthy cane that's always there to give you the support you need.
Niezawodna laska, która zapewni ci wsparcie.
Look, ordinary canes fall immediately when you let them go, but Cane Safe stands on its own, and it's always ready to assist you.
Patrz, zwykła laska upada na ziemię, jeśli ją puścisz, ale Cane Safe nie upada i zawsze służy wsparciem.
Ordinary canes slip and slide at steep angles, but CaneSafe's quadruple tread design grips the ground firmly, while the innovative pivoting head accompanies your movement.
Zwykłe laski ślizgają się na nierównej powierzchni, ale Cane Safe ma czteropunktową podstawę, która dostosowuje się do twoich ruchów.
Cane Safe makes ordinary canes obsolete.
Zwykłe laski to przeżytek. Popatrz tylko.
Just look at the difference. You may think that the Cane Safe is heavier than ordinary canes because of its unique design.
Możesz myśleć, że Cane Safe jest cięższa niż zwykłe laski. Nic podobnego. Jak widać, Cane Safe jest lżejsza niż zwykłe laski, dzięki czemu jest łatwiejsza w użyciu.
But that's not true. As this demonstration clearly shows, the Cane Safe is actually lighter than ordinary canes, which makes it easier for you to use.
Zwykła laska nie daje ci poczucia bezpieczeństwa na nierównej powierzchni.
You'll never feel safe using your normal cane on uneven ground.
Łatwo się ślizga i traci kontakt z powierzchnią.
With its single point of contact, it will easily slip and lose grip.
Ale Cane Safe ma cztery punkty oparcia, co daje ci dużo większe poczucie bezpieczeństwa.
But the CaneSafe cane has four points of contact with the ground to give you more support with every step. Its pivoting head lets the cane automatically rotate three hundred sixty degrees, so it moves forward, backward, and side to side to give you complete traction and stability on any surface.
Przegub porusza się we wszystkie strony razem z tobą, dając ci dużo lepsze oparcie i równowagę na każdej powierzchni.
Plus, its proprietary tread design lets it grip the ground like a high-performance off-road tire to make it a truly all-terrain cane.
Unikalny kształt podstawy daje przyczepność opony terenowej.
So whether you're walking down steep, slippery roads, hiking through rocky trails, strolling along uneven sidewalks, climbing up grass-covered hills, or walking through snow, the CaneSafe superior traction lets you walk safely and with complete confidence.
Czy chodzisz po śliskiej drodze, kamiennej ścieżce, nierównym chodniku, mokrej trawie czy po śniegu, przyczepność Cane Safe daje ci bezpieczeństwo i równowagę. Cane Safe się składa, więc łatwo ją schować, a kiedy jej potrzebujesz, natychmiast się rozkłada do pełnej wysokości.
The Cane Safe quickly folds up so you can easily store it. And it instantly springs back to full length whenever you need it, securely locking in place to give you safe and comfortable walking assistance.
Co więcej, za naciśnięciem guzika Cane Safe w sekundę rozkłada się i dostosowuje do twojego wzrostu.
And there's more! With just a push of a button, the Cane Safe extends and contracts to suit your height in seconds, and it readily adjusts to five convenient heights with no effort at all.
Można ją łatwo regulować na pięć wysokości.
And look, the Cane Safe has an L E D light that's easily adjustable.
Laska Cane Safe ma wbudowaną latarkę L E D, którą można świecić na wprost albo w dół.
Keep the light up to see straight ahead, or bring it down to illuminate the ground at your feet.
Ustaw latarkę do góry, żeby oświecić sobie drogę, albo w dół, żeby się nie potknąć.
It thoroughly eliminates dark areas and brightly lights up your pathway to let you walk safely.
Latarka dobrze oświeca ciemne miejsca, żebyś mógł bezpiecznie się poruszać.
Forget those obsolete canes that are never good enough and make your life so much easier with Cane Safe.
Zapomnij o przestarzałych laskach, które do niczego się nie nadają.
It's yours for the unbelievably low price that's on your screen.
Postaw na Cane Safe i ułatw sobie życie.
That's right, for this amazing low price, you'll have the freedom to get out and about with confidence.
Może być twoja za niewiarygodnie niską cenę, którą widzisz na ekranie. Tak jest.
But wait, call now and we'll double the offer.
Za tę cenę możesz mieć niezależność i bezpieczeństwo.
You'll get two of these incredible canes for the same low price that's on your screen.
Ale poczekaj, zadzwoń już teraz, a otrzymasz nieprawdopodobną ofertę specjalną przy zakupie dwóch lasek.
Just pay separate processing and handling. Order your Cane Safe now.
Darmowa przesyłka. Zamów Cane Safe już teraz.